On wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Akt oddania się miłosierdziu Bożemu za wzorem, przykładem świętej Faustyny Marii Kowalskiej. O najmiłosierniejszy Jezu, Twoja dobroć jest nieskończona, a skarby łask nieprzebrane. Ufam bezgranicznie Twojemu miłosierdziu, które jest ponad wszystkie dzieła Twoje. Oddaję się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń, ażeby w ten sposób móc żyć, dążyć do chrześcijańskiej doskonałości. Pragnę szerzyć Twoje miłosierdzie poprzez spełnianie dzieł miłosierdzia, tak wobec duszy, jak i ciała, zwłaszcza starając się o nawrócenie grzeszników, niosąc pociechę potrzebującym pomocy, chorym i strapionym. Strzeż mnie więc, o Jezu, jako własności swojej i chwały swojej. Jakkolwiek czasami drżę ze strachu, uświadamiając sobie słabość moją, to jednocześnie mam bezgraniczną ufność w Twoje miłosierdzie. Oby wszyscy ludzie poznali zawczasu nieskończoną głębię Twojego miłosierdzia, zaufali Mu i wysławiali je na wieki. Amen. Panie Jezu Chryste, utajony w Najświętszym Sakramencie ołtarza, w tej kaplicy świętego Maksymiliana, prezbitera męczennika miłości, który oddał życie za ojca rodziny, przychodzimy z miłością i wiarą, aby modlić się. Dzisiaj w Ewangelii Mateusz przypomina Twój rodowód. Dla Żydów udowodnienie historyczności istnienia było bardzo ważne, jest do dzisiaj, z jakiego pokolenia pochodzi, jaki jest jego ród. Jezus historii, a Chrystus wiary. Historyczność Twoja, Panie Jezu, jest ponadczasowa i nie da się jej zaprzeczyć, bo są źródła i ewangeliczne, religijne, i pozachrześcijańskie. Wielu wrogów Kościoła przegrało, gdy podważało Twoją historyczność. Dla nas oprócz Jezusa historii, którego wyznajemy, przede wszystkim uznajemy Ciebie jako Chrystusa wiary, czyli Mesjasza, Pomazańca Bożego. 14 pokoleń to symboliczna liczba. W języku hebrajskim, w alfabecie każda litera odpowiada liczbie, a liczba 14 oznacza pokolenie króla Dawida. Trzykrotnie wspomniane jest, że jesteś z pokolenia Dawida króla, a przychodzisz przynieść Boże Królestwo. Wypraszamy więc to Boże Królestwo od Twojego miłosierdzia, prosząc w intencji Kościoła Świętego na czele z papieżem Franciszkiem, który dzisiaj obchodzi swoje 88. urodziny. Polecamy go w naszych modlitwach.
Ojca Franciszka, chorego o szczęśliwą operację, powrót do zdrowia, wszystkich innych chorych, cierpiących, bezdomnych, bezrobotnych, emigrantów, przyjętych za wiarę, pokój w sercu i świecie, zwłaszcza na Ukrainie, Bliskim Wschodzie, w Libanie, w krajach afrykańskich, wszędzie, gdzie panują walki, niezgoda i nienawiść. Polecamy także chorych i cierpiących, polecamy wszystkich, którzy łączą się z nami tutaj w modlitwie w tej kaplicy i poprzez Radio Niepokalanów oraz Telewizję Niepokalanów internetową w kraju i w różnych miejscach w świecie. Wszystkich czcicieli świętego Maksymiliana przez jego wstawiennictwo i świętej Faustyny polecamy intencje wszystkich tu obecnych i tych, którzy się z nami łączą oraz nadesłane przez czytelników Rycerza Niepokalanej, wszystkich proszących nas o modlitwę przyjaciół i sympatyków. Polecamy także wyniesienie do ołtarzy sług Bożych papieża Innocentego III, Benedykta XV, XVI, Piusa XI, XII, Leona XIII, kardynała Augusta Hlonda, ojca Wenantego Katarzyńca, ojca Fordona, siostry Łucji Santos, brata Innocentego Wójcika, siostry Róży Niewęgłowskiej i wszystkich innych, którzy czekają na sąd Kościoła. Polecamy także sprawę nawrócenia grzeszników, dobre wykorzystanie kończącego się powoli czasu Adwentu oraz zmarłych pokutujących w czyśćcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, w grzechów odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie, w żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za
grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista,
Przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pre jeho bolestné umučenie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie. Jezu, wierzę w Ciebie. Jezu, kocham Cię. Dzisiejszy 17 dzień grudnia, w rocznicę zbrodni ludobójstwa na Wybrzeżu z 1970 roku, polecajmy także ofiary stanu wojennego, tamtego wydarzenia, grudnia 70 i inne pokój w sercu i świecie, szczególnie w naszej ojczyźnie miłość i zgodę, pojednanie, o szczęśliwe wybory prezydenta i uporządkowanie spraw, aby ojczyzna była zawsze wierna Panu Bogu, Krzyżowi Świętej Ewangelii, pod opieką Maryi Królowej Polski i świętych patronów. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże nieogarnione przymiocie Stwórcy,
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże najwyższa doskonałości Odkupiciela, Miłosierdzie Boże niezgłębiona miłości Uświęciciela, Miłosierdzie Boże niepojęta tajemnico Trójcy Świętej,
Ufamy Tobie. Ufamy Tobie. Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w wyrazie największej potęgi Pana, Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich, Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia,
Ufamy Tobie. Ufamy Tobie. Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały, Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym,
Ufamy Tobie. Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami,
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu, Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pojednania.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w nawróceniu grzeszników.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże pokoju konających.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańska zbawionych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów. Baranku Boży, który okazałeś największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść.
Nam, Panie.
Baranku Boży, który się miłosiernie ofiaruje za nas w każdej mszy świętej.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego.
Przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy.
Módlmy się, Wszechmogący Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż nas ufność miłosierdzie swoje, byśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, ani nie upadali na duchu, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, to jest miłością i miłosierdziem samym. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, Króla Miłosierdzia, który z Tobą Duchem Świętym żyje i króluje, okazuje nam miłosierdzie, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Akt zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu słowami świętego Jana Pawła II, wielkiego papieża.
Wielkiego czciciela Bożego Miłosierdzia. Boże, Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Matko i Królowo Miłosierdzia,
módl się za nami.
Święci Aniołowie Boży,
módlcie się za nami.
Święty Józefie,
módl się za nami.
Święty Maksymilianie, Męczenniku Miłości,
módl się za nami.
Święta Faustyno Kowalska,
módl się za nami.
Święty Janie Pawle II Wielki,
módl się za nami.
Święty Janie Nepomucenie, Święci Cyrylu i Metody, Święty Wacławie i Ludmiło,
módl się za nami. módlcie się za nami.
Błogosławiony Michale Sopoćko, Błogosławiony Stefanie Kardynale Wyszyński,
módl się za nami. módl się za nami.
Błogosławiony Jerzy Popiełuszko, Wszyscy święci i święte Boże.
módl się za nami. Módlcie się za nami.
Mamy też gości z Czech czy Słowacji? Słowacji. A to pozdrawujemy po słoweńsku. Bóg pochwalen nasz Pan Jezus Chrystus. Pięknie. To i pożegnanie przyjmij te w słoweńszczynie, a nie w czeszczynie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pożegnaj was Wszechmocny Bóg, Otec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Trwajte w pokoju a dobru.
Bogu niech będą dzięki.
Miejte se heski, wette żywot nebeski. Budźte czysty, a sveti. Szczęść Boże.